Witam serdecznie. Zapraszam do obejrzenia drugiego odcinka relacji z budowy modelu Ferrari Mythos. W tym odcinku zrobimy kolejny test chromowania oraz zabierzemy się do faktycznego sklejania oraz malowania silnika naszego modelu. Zastosujemy przy tej okazji parę nietypowych technik malowania w celu uzyskania lepszego efektu końcowego. Jeszcze raz zapraszam i życzę miłego oglądania. Sklejanie naszego modelu, jak większość samochodów, zaczyna się od silnika. Na początek wycinamy pierwsze części z ramki i robimy wstępną przymiarkę. Generalnie jest całkiem dobrze, ponieważ prawie wszystkie części do siebie pasują i tylko jedna troszkę słabo pasuje do reszty. Wystarczy jednak delikatnie przeszlifować i już możemy kleić główny korpus naszego silnika. Po sklejeniu niestety bardzo wyraźnie widać niezbyt ciekawie wyglądające miejsca łączenia. Dokładnie tak samo było w Testarossie, a po malowaniu czarna szpara na łączeniach jest jeszcze bardziej widoczna niż przed malowaniem. Aby wyeliminować tą wadę, trzeba będzie zaszpachlować te miejsca. Ponieważ standardowa szara szpachlówka firmy Tamiya jest za gęsta do takich prac, postanowiłem ją rozcieńczyć. Do tego celu świetnie nadaje się rozcieńczalnik Tamiya Lacquer Thinner. Do słoiczka po farbie wyciskamy odrobinę szpachlówki i dodajemy niewielką ilość rozcieńczalnika. Całość musimy dokładnie wymieszać i na koniec powstaje płynna szpachlówka, która może być przechowywana w szczelnie zamkniętym słoiczku przez wiele dni. Tak przygotowaną szpachlówką wypełniamy wszystkie łączenia sklejonych elementów. Ponieważ szpachlówka jest bardzo płynna, może być konieczne nakładanie kilku warstw na większe szczeliny. Podczas szpachlowania okazało się, że wykałaczka jest jednak za dużym narzędziem do tak precyzyjnych prac. Po wyschnięciu szpachlówki konieczne było sporo szlifowania, aby silnik doprowadzić do porządku. Po zeszlifowaniu nadmiaru szpachlówki na koniec zrobimy jeszcze test wykałaczki. Jeśli sprawdzając końcówką wykałaczki miejsca łączenia i szpachlowania nie da się wyczuć żadnego oporu, to znaczy, że jest ok. W następnym kroku przyklejamy kolejne części silnika, a później stosujemy standardowe działania modelarza, czyli szlifowanie i szpachlowanie. Tym razem, nauczeni doświadczeniem, nakładamy szpachlę przy użyciu szpilki przyklejonej do wykałaczki. W szczególności szpachlujemy dość duże szpary w miejscu łączenia kolejnych elementów silnika.
Dalej to oczywiście następne szlifowanie, standardowy test wykałaczki i już można nałożyć podkład na tak przygotowane części. Do wykonania tego modelu kupiłem nowy szary podkład z Tynylres i mam jedną istotną uwagę na początek po zakupie. Zgodnie z opisem na buteleczce porządnie wymieszałem podkład przez kilka minut, potrząsając energicznie butelką. Tak mi się przynajmniej wydawało, że porządnie wymieszałem. Etykieta na butelce pokrywa prawie całą jej wysokość, ale zainteresowało mnie to, że powyżej etykiety jest czarny kolor, a poniżej jest biały kolor. Po zerwaniu etykiety okazało się, że moje kilkuminutowe mieszanie to jednak stanowczo za mało. Kolejne minuty mieszania również nie za bardzo zmieniały stan rzeczy i dopiero pomogło wrzucenie do buteleczki metalowej kulki. Na koniec dodatkowych kilkunastu, jeśli nie kilkudziesięciu minut mieszania udało się wreszcie uzyskać dobrze wymieszany podkład. Wcześniej przygotowałem też kilka innych części silnika, aby nałożyć podkład już na większą ilość elementów. Oczywiście nakładamy podkład również na główny korpus naszego silnika, który z takim trudem zaszpachlowaliśmy i wyszlifowaliśmy. Sklejone części silnika tworzą odrobinę skomplikowaną strukturę, więc nakładanie podkładu trzeba robić z różnych stron. Podczas przygotowywania tych części ciągle nie dawał mi spokoju wynik testów chromowania z pierwszego odcinka. Zasięgnąłem nieco języka w sklepie modelarskim i okazało się, że podkładem pod metalizer AK powinna być farba olejna, a nie akrylowa. Zrobimy więc kolejny test chromowania, tym razem z użyciem jako podkładu błyszczącej farby olejnej Tamiya X1. Ponieważ chwilowo niedostępny jest rozcieńczalnik Tamiya do farb olejnych, użyjemy w zastępstwie rozcieńczalnika Humbrol Enamel Thinners. Test wykonamy na feldze z innego modelu, którą przygotowałem wcześniej, nakładając podkład z Tynylres, ten sam co na części silnika. Olejną farbę Tamiya X1 rozcieńczyłem w proporcji 2 do 1 rozcieńczalnikiem Humbrol. Malowanie zrobimy od środka oraz, co najważniejsze, na zewnątrz felgi. Całkowicie pomalowana felga prezentuje się następująco. Po wyschnięciu farby olejnej, czyli najlepiej po minimum 24 godzinach, malujemy felgę metalizerem AK477 Chrome. Pomalowana felga wygląda lepiej niż deska rozdzielcza z poprzedniego testu, ale ciągle to nie jest tak samo lustrzany efekt jak oryginalnych części. Być może wymagam za dużo lub po prostu nie umiem tak dobrze malować, jakbym chciał. Ta druga opcja wydaje się być całkiem prawdopodobna, ponieważ malując kolejną testową felgę kompletnie zepsułem drugie malowanie. Wychodzi na to, że potrzebuję jeszcze trochę poćwiczyć malowanie, ponieważ jednak kończą mi się felgi, trzeba odratować tą zepsutą.
I to jest świetna okazja do kolejnego nieplanowanego testu. Sprawdzimy, czy da się zmyć moje malowanie i wrócić do oryginalnej felgi z czystego plastiku. W tym celu wykorzystam zmywacz do farb akrylowych polskiej firmy Wamot z Łodzi. Po kilku minutach moczenia w zmywaczu sprawdzam, czy da się usunąć malowania i okazuje się, że całość schodzi bez żadnego problemu. Za jednym zamachem zmywacz usuwa metalizer, farbę olejną oraz podkład. Jeszcze tylko jedno dodatkowe moczenie oraz dokładne czyszczenie wszystkich detali i felga wygląda jak nowa, świeżo wycięta z ramki. Aktualny stan naszych testów chromowania wygląda następująco. Licząc od prawej, w pierwszej kolejności mamy część deski rozdzielczej pomalowaną pędzelkiem farbą akrylową X11 Chrome Silver. Następnie mamy dwie części pomalowane aerografem również tą samą farbą akrylową X11. Ta część po lewej jest pomalowana już na dodatkowym podkładzie w postaci czarnej, błyszczącej farby akrylowej X1. Ostatnia część na desce rozdzielczej jest pomalowana metalizerem AK477 Chrome, również na dodatkowym podkładzie w postaci czarnej, błyszczącej farby akrylowej X1. Testowa felga natomiast jest pomalowana tym samym metalizerem AK477 Chrome, jednak na dodatkowym podkładzie w postaci czarnej, błyszczącej farby olejnej X1. A najbardziej po lewej mamy część z fabrycznym chromowaniem. W mojej ocenie każde kolejne malowanie wygląda coraz lepiej, ale może jeszcze wymyślę, czy da się to malowanie jakoś bardziej ulepszyć. Wróćmy jednak do naszego silnika. Jak widać, szpachlowane miejsca na głównym korpusie silnika wyglądają całkiem przyzwoicie. Niestety nie wszędzie szpachlowanie wygląda tak dobrze i trzeba zrobić powtórkę ze standardowych technik modelarskich, czyli dodatkowe szpachlowanie i szlifowanie i... oj! Mała wpadka, ponieważ rozkleiła nam się jedna z dodatkowych części silnika. A to oznacza, że zaczynamy od początku, czyli kolejne sklejanie, szpachlowanie, szlifowanie i ponowne nakładanie podkładu. Koniec końców wszystkie części wyglądają dość przyzwoicie. Na dużym zbliżeniu widać również, że udało się zachować nawet najdrobniejsze szczegóły. W ten oto sposób wreszcie jesteśmy gotowi do malowania naszych części na docelowe kolory. Według instrukcji silnik powinien być pomalowany kolorem XF16 matowe aluminium, a tylko filtr oleju ma być niebieski. Przed malowaniem zabezpieczamy ten kawałek filtra i malujemy wszystkie przygotowane części.
Świeżo pomalowany silnik prezentuje się całkiem przyzwoicie. Na innych częściach niektóre najmniejsze detale jednak nieznacznie się zgubiły. Zajmiemy się teraz drobiazgami związanymi z mocowaniem silnika oraz wykonaniem jego bocznych osłon. Niektóre detale, jak na przykład mocowanie silnika do ramy samochodu, mają mieć półbłyszczący kolor czarny X18. Natomiast boczne osłony mają mieć matowy kolor czerwony XF7, a podłużne linie na nich mają mieć matowy kolor aluminium XF16. Malujemy więc zaczepy silnika zgodnie z instrukcją, natomiast do osłon bocznych mam pewne uwagi. Po pierwsze, w Testarossie osłony pomalowałem błyszczącym kolorem czerwonym zamiast matowym. Po drugie, linie aluminiowe malowałem pędzelkiem, co spowodowało, że z dwóch linii zrobiła mi się jedna i to czasami niedokładnie pomalowana. Tym razem chciałbym, aby te osłony były bardziej podobne do oryginału. W tym celu malujemy je tak jak należy matowym kolorem czerwonym XF7, a końcówki półbłyszczącym kolorem czarnym X18. Podłużne linie już wiemy, że nie mogą być malowane na mokro, dlatego zastosujemy malowanie techniką suchego pędzla. W naszym przypadku będzie to dokładnie sucha wykałaczka. Namoczoną w farbie wykałaczkę wycieramy na waciku i delikatnie malujemy wypukłe linie. Jak się okazuje, tak nie do końca suchą wykałaczką. Ponieważ farba bardzo szybko przestaje malować, czynność nabierania i wycierania farby powtarzamy dość często. W ten sposób malujemy całe linie na osłonach i tylko od naszej cierpliwości oraz umiejętności zależy efekt końcowy. W moim przypadku gotowa osłona boczna w dużym zbliżeniu wygląda następująco. Najwyższa pora zająć się kolejnymi częściami, czyli osłoną silnika oraz paskami rozrządu. Wycinanie z ramki osłony powoduje, że jej brzeg jest w dwóch miejscach mocno uszkodzony. Te miejsca starannie zaszpachlowałem, ale teraz trzeba wymyślić, jak taki miniaturowy detal zeszlifować. Pilniczki Sanders Tiny Sticks, pomimo że są dość małe, jednak w tym miejscu nadają się tylko do szlifowania od płaskiej strony. W miejscu załamania nawet wykałaczka jest za dużym narzędziem, a w dodatku nie działa jako pilnik.
Rozwiązaniem okazuje się być nożyk modelarski z odłamanym czubkiem ostrza. Sporo cierpliwości oraz ostrożnego szlifowania i udało się uzyskać prawidłowy kształt brzegu osłony silnika. Porównanie efektu końcowego do czubka wykałaczki pokazuje, z jak niewielkim elementem mieliśmy do czynienia. Przy okazji dodam, że w moim przypadku jako szkło powiększające najlepiej spisuje się aparat w zwykłym telefonie komórkowym. Po prostu podczas tak precyzyjnych prac wykonuję maksymalne powiększenie i używam telefonu jako kamerki na żywo. Dwa elementy rozrządu mają otwory, które w Testarosie jakoś zapomniało mi się zaszpachlować. Tym razem nie zapominamy i szpachlujemy obie dziury. A po wyschnięciu szpachlówki szlifujemy na gładko. W następnej kolejności nakładamy podkład na tak przygotowane części. Przed nałożeniem podkładu pamiętamy o jego dokładnym wymieszaniu, ponieważ już po jednej nocy podkład zaczyna się ponownie rozwarstwiać. Na częściach z nałożonym podkładem w ogóle nie widać miejsc, które były szpachlowane i jesteśmy gotowi do malowania na docelowe kolory. Według instrukcji paski rozrządu powinny być pomalowane matowym kolorem czarnym XF1, a same rolki półbłyszczącym kolorem czarnym X18. Pozostałe elementy mają być standardowo w kolorze XF16 matowe aluminium, a osłona silnika w półbłyszczącym kolorze czarnym X18. Niestety, jakbym się nie starał, to części malowane przeze mnie pędzelkiem kolorem matowym zawsze wychodzą błyszczące. Dlatego postanowiłem, iż zamaskuję elementy, które mają być w kolorze matowego aluminium, a paski rozrządu pomaluję aerografem. Świeżo po malowaniu farba jeszcze się błyszczy, ale po wyschnięciu jest elegancko matowa. Osłonę maluję też aerografem zgodnie z instrukcją na półbłyszczący kolor czarny X18. Po malowaniu osłony można porównać połysk obu elementów i widać wyraźną różnicę pomiędzy nimi. Resztę elementów malujemy zgodnie z instrukcją półbłyszczącym kolorem czarnym X18 oraz matowym kolorem aluminium XF16. Efekt końcowy wygląda następująco. Do pomalowania mamy jeszcze filtr oleju, który jak pamiętamy według instrukcji powinien być niebieski. Tak się jednak składa, że akurat nie mam niebieskiej farby X4. Postanowiłem więc wykorzystać jeden z kolorów farb, który posiadam z innej działalności artystycznej mojej córki. Wiem, że to nie jest dokładnie taki kolor jak w oryginale, ale tym razem pozwolę sobie na drobne kolorystyczne odstępstwo. Z dostępnych kolorów wybrałem ten o numerze 18, a ponieważ mają być to farby akrylowe, to wykorzystałem rozcieńczalnik Tamiya X20A.
Efekt końcowy, jak dla mnie, jest zupełnie wystarczający. Kolejnym elementem do pomalowania są górne części silnika. Według instrukcji powinny być pomalowane błyszczącym kolorem czerwonym X7. Wykonane w ten sposób malowanie Testarossy niby jest w porządku, ale jednak nie przypomina wyglądem oryginału. Tym razem malowanie zrobimy w nieco ulepszony sposób. Części malujemy kolorem zgodnym z instrukcją, ale po każdym etapie używamy taśmy maskującej, którą po dociśnięciu patyczkiem do wypukłych części zdejmujemy świeżą farbę, z powrotem odsłaniając kolor matowego aluminium. Należy pamiętać, aby za każdym razem używać nowego, czystego kawałka taśmy maskującej. Po dociśnięciu taśmy w miejscach napisów udaje się nawet odzyskać mikroskopijne teksty Ferrari oraz Testarossa. Efekt końcowy w dużym powiększeniu może nie robi oszałamiającego wrażenia, ale bez powiększenia wygląda całkiem w porządku. Skoro wszystkie części są już pomalowane, nadszedł czas, aby je razem posklejać. W tym celu używamy kleju Tamiya Clear do części przeźroczystych oraz pomalowanych. Na początek przyklejamy filtr oleju oraz dodatkowy element silnika. Sklejamy też razem przednią osłonę silnika z elementami rozrządu. W następnej kolejności przyklejamy górne elementy silnika. W miejscach łączenia zostają niezbyt estetyczne czarne szpary, z którymi musimy sobie jakoś poradzić. Do ich wypełnienia użyjemy nierozcieńczonej farby XF16, która zadziała nam jak swego rodzaju szpachlówka.
Tak samo radzimy sobie z miejscami łączenia filtra oleju. Po wyschnięciu farby miejsca łączenia wyglądają, jakby od początku były jedną całością z głównym korpusem silnika. Do przyklejenia zostały jeszcze tylko wszystkie osłony silnika. Dwie boczne oraz przednia, ta z elementami rozrządu. Końcowy efekt prezentuje się następująco. Nie jest to oczywiście żadne mistrzostwo świata, ale na pewno jest lepiej niż w przypadku Testarossy. W ten oto sposób szczęśliwie udało nam się dotrzeć do końca drugiego odcinka relacji z budowy modelu Ferrari Mythos. W następnym odcinku zrobimy ramę, do której jest zamontowany silnik, wykonamy amortyzatory oraz zmontujemy układ wydechowy. Zapraszam do oglądania. Cześć!